Siemka, ja jestem Adacho i jestem bardzo podekscytowany, bo mamy w końcu przed oczami 12, chociaż to jest chyba 11? Tak, to jest 11 rozdział. Zawsze się mylę ze względu na to, że jest tutaj numerek 12 na stronie, ale jeden z tych numerków to tak naprawdę nie był rozdział, tylko power levele. Także 11 rozdział mangi New Hope, Nowa Nadzieja. Tak samo wielką nadzieją musieliście się wykazywać wy, że może akurat dzisiaj wrzucę w końcu omówienie spokojnie. Wystarczy mi raz tylko napisać, że jest nowy rozdział, ja pamiętam. Także nie traćcie nadziei, okej? Zobaczcie na Gohana, na Future Gohana, który właśnie wyprowadził na końcu ostatniego rozdziału potężnego uppercuta i w sumie to jest nawiązanie do kadru, który był w oryginalnej mandze Dragon Ball. Ostatnio ten kadr widziałem i sobie tak uświadomiłem, hej, przecież w mandze New Hope było dokładnie to samo, a w zasadzie w kanonie było to samo, co w mandze New Hope, wiadomo, o co chodzi, ale Gohan, Bulma i Dandy nie tracą nadziei, że jeszcze kiedyś zobaczą świat pełen pokoju, jeszcze kiedyś zobaczą świat, w którym nie będzie żadnych złych osób, a przede wszystkim nie będzie Cella, z którym właśnie Future Gohan kontynuuje walkę. I mało tego, nie tylko kontynuuje walkę, na końcu ostatniego rozdziału okazało się, że Cell, który walczy na 100%, który używa pełnej swojej mocy, jest od Gohana słabszy. Gohan miał coś jeszcze w rękawie. Zaraz zobaczymy co. Mimo wszystko, jeszcze jedna rzecz, o której chciałem powiedzieć ze względu na to, że do 20 marca, nie maja, jak ostatnio powiedziałem, pomyliłem się, jest specjalna okazja na Enebie, chciałbym, żebyście o niej posłuchali. Uwaga, zwracam się do wszystkich rodaków. To wiadomość specjalnie dla was. Do 20 marca na eneba.com możecie użyć specjalnego kodu POLAND10, który da wam 10% zniżki na dowolną grę lub DLC. Kodu można użyć dwa razy z jednego adresu IP, a maksymalna kwota zakupu to 100 euro. Ale to nie wszystko. Obecnie na Enebie trwa wielka wiosenna wyprzedaż, więc może akurat gra, na którą polujecie, już teraz jest przeceniona? Tak czy owak, do 20 marca macie możliwość skorzystania z ofert promocyjnych, a jeśli wasza gra nie jest akurat na promocji, zawsze możecie skorzystać z kodu POLAND10 na 10% zniżki. Jeszcze raz zachęcam do zapoznania się z najnowszą ofertą Eneby poprzez skorzystanie z linku w opisie mojego filmu. Serdeczne dzięki za uwagę, oddaję głos do studia. Także tak, małpa Dragon Ball New Hope, pod takim właśnie nickiem, pod taką ksywką możecie znaleźć twórcę tej fanmangi, tej historii na Instagramie. Oczywiście linki znajdziecie do niego w opisie. Cell został wyrzucony w powietrze tym podbródkowym. Gohan dodatkowo jeszcze wyprowadza w Cella jakiś atak, po prostu falą kinetyczną go wyrzuca jeszcze dalej w powietrze. Gohan leci w stronę Cella, w chwilę dosłownie dolatuje do wyrzuconego insektoida. Właśnie. Dlaczego Gohan nie nałożył na swoje ostrze oleju przeciwko insektoidom? Myślę, że mogłoby mu to pomóc w walce z Cellem. Główka pracuje. No niestety, niestety może olej na insektoidy się skończył, ale tak czy siak Gohan ma tutaj przewagę w tej walce. Cell zaczyna się irytować i wystrzeliwuje Makanko Sapo w stronę lecącego Gohana, krzycząc: zapłacisz za to! A Gohan, jak gdyby nigdy nic, dosłownie zbija ten promień. Dosłownie jedną ręką odbija ten promień. Gohan nie jest w Super Saiyanie 2, jest w zwykłym Super Saiyanie. No zaraz zobaczymy, jaka jest tajemnica jego siły, bo tak naprawdę Gohan został Future Gohan Super Saiyan Future Gohan został pokonany przez androidy, nie był w stanie walczyć z dwoma androidami naraz, został zabity, a teraz pokonuje Cella w perfekcyjnej formie. Coś w tych zaświatach musiało się wydarzyć. Może urodziło mu się dziecko, a wiecie, że to tak działa, że jak się jest ojcem, to jest się automatycznie silniejszym? Jana Błachowicza spytajcie. Może mu się urodziło dziecko, ciekawe z kim mimo wszystko. Gohan nagle znika, Cell zastanawia się, gdzie Gohan zniknął, a Gohan pojawia się za plecami. Oczywiście nawet gdybyśmy nie wiedzieli, gdzie Gohan się pojawił, to moglibyśmy się domyślić, bo jest to fanowska manga z Dragon Balla, a w Dragon Ballu jak ktoś znika, to zazwyczaj chwilę później pojawia się za plecami przeciwnika. I taką sytuację tutaj widzimy, ale czasami bywa tak, że przeciwnik blokuje ten cios, bo on jest jeszcze szybszy niż ten, który zniknął i się pojawił za plecami, ale w tym przypadku nasz bohater wyprowadza potężne, czyste uderzenie w tył głowy Cella. No, powiem szczerze, wygląda to dobrze, aczkolwiek biorąc pod uwagę, że nawet nie powiedziałem o tytule tego rozdziału, a tytuł tego rozdziału to jest Demons from the Past, czyli demony z przeszłości. O, i kolejne nawiązanie tym razem do specjala, w którym Gohan walczył z androidami z przyszłości. Tym razem Gohan łapie Cella za nogę i mamy tutaj ten atak, w którym Gohan właśnie zaatakował jednego z androidów. Złapał go za nogę i cisnął nim w budynek, w zasadzie w ziemię, tylko że wtedy już nie miał ręki, a tutaj rękę ma. Także, okej, trzeba też wziąć pod uwagę, że wtedy jak zginął przeciwko dwóm androidom, to też miał tylko jedną rękę, tutaj ma dwie ręce, ale no nie sądzę, żeby posiadanie ręki w tym przypadku jakoś podniosło znacząco poziom mocy na tyle, żeby nagle był w stanie pokonać perfekcyjnego Cella. Coś innego musiało tutaj się wydarzyć. Cell jest ciśnięty w ziemię, a nie mamy tutaj kratera, mamy tutaj po prostu pęknięty chodnik. Gohan stoi nad leżącym Cellem, który dosłownie ani razu jeszcze w tym rozdziale niczym dosłownie nie odpowiedział. No, wystrzelił Makanko Sapo, które nawet nie trafiło do celu. Gohan kolejny raz wyprowadza jakiś atak, że to jest Ki Blast. Wygląda to tak, jakby wystrzelił jakiegoś Ki Blasta i dosłownie wepchnął Cella pod ziemię. No, <laughs> możemy się domyślić, że Gohanowi raczej nie zależy na tym, żeby te budynki, wokół których oni walczą, zostały w całości. Raczej zależy mu tylko na tym, żeby pokonać Cella, bo miasto jak było w zgliszczach, tak zaraz po prostu chyba przestanie istnieć, zostanie wszystko zrównane z powierzchnią ziemi. Widzimy wielki wybuch, ogromny wybuch dosłownie, obejmujący całe praktycznie miasto. Bulma i Dende leżą gdzieś tam daleko. Nawet nie wiem, czy oni są w stanie zobaczyć, co się właśnie dzieje, bo muszą zasłaniać oczy przed kurzem, pyłem i światłem i tak dalej. Wybuch widoczny dosłownie zza horyzontu. I nagle, kiedy kurz opada, Gohan stoi cały czas na swoich dwóch nogach, a Cell? Cell jest... Okej, myślałem, że jest urwany w pół, ale wygląda na to, że po prostu tylko ręka mu odpadła, bo widzimy na dole, że wstaje, ale nie ma ręki. Cell przecież jest w stanie się regenerować, bo ma komórki Piccolo, także póki nie zostanie zniszczony w trzy dupy, ja nie będę się cieszył. Chociaż też biorąc pod uwagę, że regeneracja wymaga trochę energii, to nie jest tak, że to się robi za darmo, a Cell jest już troszeczkę, powiedziałbym nawet, że bardzo poobijany, to może nie będzie w stanie się zregenerować, bo nie będzie na tyle miał dużo ki. To niemożliwe! Jak on może mieć taką ogromną moc? Jeśli to jest twoja pełna siła, nie masz ze mną szans, Cell. To koniec. Zamknij się! Okej, Cell zaczyna huf puf robić, dyszeć i puszeć się.
I po chwili regeneruje sobie tę rękę, aczkolwiek biorąc pod uwagę, że jego oczy dosłownie zaczynają się coraz bardziej zakrwawiać, no w sensie żyły mu wychodzą na oczach i wygląda jak cień samego siebie, no to nie sądzę, żeby tutaj miał jeszcze jakąś kartę atutową. Chociaż no biorąc pod uwagę, że ta saga trwa dopiero 3 rozdziały, to jest trzeci rozdział, czy to będzie koniec? Czy to będzie koniec tej walki? No mam wrażenie, że to byłoby za szybko, gdyby ta walka się skończyła, także może Cell będzie miał jeszcze jakiegoś asa w rękawie. Czy ja się właśnie zregenerowałem? Kurwa, to ja wiedziałem, że to potrafisz robić, a ty nie wiedziałeś? Czemu Cell o tym nie wie? Może dlatego, że nigdy nie spotkał Piccolo. Wygląda na to, że jesteś zadziwiony tym, że masz taką samą umiejętność, jaką Piccolo miał. To prawda, że nigdy nie walczyłeś z kimkolwiek silnym, żeby móc sprawdzić tę Aha, czyli on nigdy nie walczył z silną osobą, dlatego nie wiedział, że ma taką regenerację. Ale teraz jesteś na granicy wyczerpania. I narrator nam tutaj mówi, że tak samo jak jego alternatywna wersja z przeszłości, która mierzyła się z rozwścieczonym Gohanem podczas Cell Games, Cell po raz pierwszy w swoim życiu poczuł strach. Let me ask you! <laughs> Przydałby się Vegeta, który mówi te kwestie z angielskiego dubbingu. Let me ask you! Nie! Wykrzykuje Cell, który nie jest w stanie się chyba pogodzić ze swoją porażką. Jak to możliwe? Informacje były oczywiste. Jeśli osiągnę swoje perfekcyjne ciało, powinienem być nietykalny. O, Gohan, proszę państwa, mówi chyba, odsłania rąbka tajemnicy. Wszystkie dane, które masz, są błędne, Cell. Zostałem faktycznie zabity przez 17 i 18, ale miałem przywilej zachowania swojego ciała w zaświatach. A to zdarzyło się ponad 10 lat temu, więc miałem czas, żeby trenować razem z tatą i z Piccolo. Przeciwko tej dwójce również nie wytrzymałbyś nawet sekundy. Czyli Cell po prostu jest 100 lat za... Może nie będę mówił za kim, bo jesteśmy na YouTubie, prawda? <laughs> No ale wiadomo, jakie jest powiedzonko. Powiem ci to, żebyś po prostu wiedział. Nawet nie używam przeciwko tobie swojej pełnej mocy. To, co nazywałeś perfekcją, jest niczym więcej jak krokiem, który przekroczyłem już dawno temu. Stopniem, na który wkroczyłem i przekroczyłem już dawno temu. Milcz, bezczelny szkodniku! Jestem Cell! Ostateczna jednostka całego wszechświata! Sławne ostatnie słowa. To jest dosłownie bardzo powszechny motyw w Dragon Ballu. Jak villain nie jest w stanie się pogodzić z przegraną, to zaczyna wykrzykiwać: ale przecież ja jestem najsilniejszy! Powinienem być najsilniejszy! Czy będzie kiedyś villain, który przestanie się zachowywać jak pięcioletnie dziecko, które nie dostało lizaka? Przecież mi się należy! Przestań być taki roszczeniowy, Cell, nic ci się nie należy. Masz komórki Saiyan i nic nie trenowałeś? Gdybyś trenował, to może byś jeszcze tutaj coś... O, to jest to, czego się w sumie spodziewałem, bo podczas Cell Games było dokładnie to samo. Cell zaczął się power-upować i włączył tę swoją formę USSJ. Nie przegram przeciwko tobie! Ale nawet go nie trafisz, przecież Gohan jest od ciebie znacznie szybszy, a teraz jeszcze, jeszcze bardziej się spowolniłeś. Także nie sądzę, żeby tutaj cokolwiek Cell w tej grubej formie zdziałał. Cell próbuje go trafić raz za razem, Gohan dosłownie unika sobie tego, robiąc fiflaki do tyłu. Cell jest wielki, co się z nim stało? Pyta Bulma. Zwiększył swoją moc. He, co?
Czy to złe informacje dla Gohana? Wręcz przeciwnie, mówi Dandy. Brutalna siła Cella zredukowała jego szybkość. Teraz nie ma kompletnie szans z Gohanem. No dobra, ale wiemy, że podczas Cell Games jeszcze było... Także ja bym jeszcze nie dzielił skóry na niedźwiedzi, bo tutaj może się dużo wydarzyć. Jeśli Gohan nie zakończy tej walki szybko, to może tutaj być problem, ok? Problem. A tutaj mamy jeszcze kadr, który chciałbym wam pokazać w ten sposób, bo jest poziomy. Gohan kopie Cella w brzuch i kopie go bardzo mocno w brzuch. Ej, czy ten kadr nie przypomina... Kurwa, no przecież to jest identyczny kadr z Super Hero, w którym Gohan Beast kopnął Cella Maxa w brzuch. Dosłownie tu jest tyle nawiązań, ale jeszcze jedna kwestia, która nie została powielona z Cell Games. Cell jeszcze nikogo nie wypluł. Bardzo możliwe, że może kogoś teraz wypluje. Zaraz zobaczymy. Cell jest odrzucony, leży na ziemi, zaczyna kaszleć, zaczyna dyszeć, Gohan ląduje koło niego. Ten zaczyna krwawić z ust dosłownie, ojejku. Zachowuje się jak ja po wypiciu halnego na przecenie za złoty 50 litrowego. Nie powinienem był wtedy tego pić, to piwo nie było już świeże. Mówiłem, że kogoś wypluje! Wypluł się... Wypluł 17. Hej! Wypluł 17, wtedy wypluł 18. Chociaż w tej mandze on chyba na początku pochłonął 18, a potem 17. Więc tutaj zostało to zamienione, a i tak jakby wygląd Cella nie uległ zmianie, bo kiedyś zastanawialiśmy się nad tym, to pytanie było zadane w koku. Czy gdyby Cell wchłonął najpierw 18, a potem 17, to czy by jego wygląd się zmienił? No ale się nie zmienił. Także wtedy wypluł 18, teraz wypluwa 17. Ciekawe, czy to jakoś go zmieni? Prawdopodobnie nie, no bo w co go miałoby zmienić? Tak widzimy tutaj wary obciągary, znany nam wszystkim. Gohan nawet jest zdziwiony, zobaczcie! To 17! Cell właśnie wyżygał 17! To by wyjaśniało, dlaczego jego poziom mocy spadł. O lu, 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 lu! <laughs> Cell zaczyna się transformować, w zasadzie detransformować. Jest z powrotem w swojej formie półperfekcyjnej, co jest dosyć głupim słowem, bo albo jest się perfekcyjnym, albo się nie jest perfekcyjnym, ale tak to się nazywa, semi-perfect Cell. Także Cell w drugiej formie, możemy też tak mówić. Także w zasadzie kolejny punkt Cell Games możemy sobie odhaczyć. Teraz wygląda na to, że zostało tylko to, żeby Gohan przeciągał walkę i Cell zaczął się jeszcze ładować do eksplozji. Nie! Dobra, zobaczyłem już wystarczająco dużo. <laughs> Gohan, to jest za dużo, za dużo rzeczy jak na jeden dzień. Zostałem wskrzeszony, zobaczyłem osoby, których nie widziałem ponad 10 lat. Zobaczyłem Cella i zobaczyłem jeszcze, jak wyżygał dorosłego człowieka. Wystarczy internetu na dzisiaj, Gohan, kończymy to. Rządy terroru tej abominacji doktora Gero są skończone. Zakończę to raz na zawsze. Nigdy! Cell nie jest w stanie się z tym pogodzić. Gohan, nie pozwól mu wybuchnąć. Nie oglądałeś Dragon Balla? Weź, kurwa, obejrzyj i zobacz tam, że to się nie skończyło dobrze. Poza tym to ty byłeś. Cell zaczyna uciekać. No nie mówcie mi, że dał dyla! Cell dał dyla! Uciekł, gdzie raki zimują, gdzie pieprz rośnie. Próbujesz uciec, tchórzu? Jak już będę w kosmosie, zniszczę całą tę planetę i ciebie też, Gohan. Gohan mówi...
Może to nie będzie dokładne tłumaczenie, ale nie! Rzezimieszku, nie pozwolę ci na to. Dziś dokonasz swojego żywota. Patrzcie, co on robi. A dlaczego on wyprowadza Kamehameha jedną ręką? Przecież ma drugą. Może tak się przyzwyczaił, że miał jedną rękę w zaświatach, że zaczął robić Kamehameha w ten sposób? To teraz mógłby zrobić w sumie dwa. Jedno tutaj, drugie tutaj. To byłoby kaka, meme, haha, meme. Muszę to jeszcze dopracować, ale jest potencjał. O, już jestem prawie w kosmosie! Gohan zamiast polecieć za nim i go po prostu wziąć za nogę i powiedzieć zostajesz tutaj, to ładuje Kamehameha. Cell, czy będzie w stanie dolecieć do kosmosu? Patrzcie! Wypuszcza Kamehameha. Oczywiście rozumiem, że jest to nawiązanie do tego, że Gohan podczas Cell Games miał jedną rękę, w sensie jedną rękę miał tam złamaną, bo obronił Vegetę, a Future Gohan miał jedną rękę, bo stracił ją podczas walki w wesołym miasteczku. Kurwa, jak to brzmi w ogóle, nie? <laughs> Walczył z kasjerem. Nie, ja chcę jeszcze raz pojechać za darmo! Nie możesz za darmo, musisz zapłacić! I się pokłócili, Gohan stracił rękę w wesołym miasteczku. Dobra, nieważne. <laughs> Atak leci w stronę Cella. <coughs> Wygląda na to, że jest... <coughs> Ten wygląda na to, że jest trafiony i tak jak jeszcze bym się zastanawiał, że Cell może w swojej formie perfekcyjnej, może by przeżył ten atak, nie sądzę, żeby Cell, który wypluł 17 i jest półperfekcyjny, czyli tak naprawdę nawet, <laughs> mówię jakby to było coś złego, no, mówię jakby to był ktoś bardzo słaby, ale nawet Vegeta, stary, byłby go w stanie pokonać. Cell powinien tutaj umrzeć. I chyba to się dzieje. Guguała! Chyba wygląda na to, że Cell umarł. Nawet jeśli zdążył dolecieć by do kosmosu, no to sorry, Kamehameha potrafi oddychać w kosmosie, także <laughs> dogoniłaby cię nawet gdybyś uciekł poza orbitę. Wielki kurz, Dandy Bulma tutaj sobie jeszcze żyją, 17 leży nieprzytomny, Cell wystrzelony w kosmos, hop, siup, Gohan wygrał. Czyli po prostu w Super Saiyanie 1 pokonał Cella perfekcyjnego i nie musiał odblokowywać dwójki. Dziwne, że podczas... Chociaż nie, Gohan przecież powiedział, że nawet nie używa swojej pełnej mocy, także może ma Super Saiyana 2, bo byłoby to dosyć dziwne, gdyby się okazało, że przez tyle lat treningów w zaświatach Gohan nie odblokował Super Saiyana 2. No jakby... Proszę was. Plus jeszcze ze względu na to, że trenował z Goku i Piccolo, nie trenował sam, nie? To w końcu koniec. Cóż, prawie, mówi Gohan spoglądając na 17. A 17... Jezus Maria, zostaw mnie, zostanę obrońcą przyrody, tylko mnie nie ruszaj. Co to w ogóle jest za twarz tego 17? On jest osrany, zobaczył <laughs> to przez chwilę, że Gohan pokonał Cella i myśli sobie: okej, nie chcę mieć z tym nic wspólnego. Wolałbym nie widzieć twojej mordy, 17. Cóż, ale to i tak jest ostatni raz, mówi Gohan do 17. A go 17 odpowiada, cóż, mógłbym powiedzieć to samo o tobie, ale biorąc pod uwagę sytuację, jestem wdzięczny, że pozbyłeś się tego potwora. Możesz zatrzymać swoją wdzięczność. Nie jesteś lepszy od niego. Jedynym powodem, dla którego jesteś dalej żywy, jest to, że ten potwór próbował uciec. Ale ja nie jestem jak Cell! Zostałem...
<laughs> Siedemnastka próba. Oj, o kurwa! Gohan transformuje się w Super Saiyana 2 na kadrze niżej, bo siedemnastka nagle próbuje wykładać tutaj, bronić się. Saul Goodman, proszę państwa. Did you know you have rights? Urodziłem się na ziemi. Mam na imię Lapis. Jestem człowiekiem, ale niestety ze względu na to, że spotkałem na swojej drodze bardzo przebrzydłego człowieka. Mordo, za późno już na takie teksty. Nigdy nie prosiłem o takie życie. Wow! Wow! Czemu nie mówiłeś tego, jak zabijałeś wszystkich ludzi na świecie? Nadal jesteś androidem, to nie jest tak, że po wypluciu, po wyżyganiu przez Cella nagle mu się coś zmieniło w głowie, no. Plus jeszcze chyba była kwestia tego, że w momencie, w którym bomba została z nich wyjęta, to coś im się w głowie poprzestawiało, jak Piotrowi Zielińskiemu pewnego ranka, jak wstał i mu się w głowie przestawiło i też był lepszy, tak samo jak one tutaj wstały pewnego dnia, to były lepsze. Siedemnastka mówi, ja czułem, jak biłeś Cella i to bardzo mocne uderzenie, ja się nie chcę z tobą bić, weź mnie oszczędź. A Gohan słysząc to mówi, jak kurwa śmiesz udawać ofiarę i jeszcze prosić o... O co? O litość. Czy ty i twoja siostra okazaliście litość tym wszystkim ludziom, mężczyznom, dzieciom, kobietom, które prosiły o nią, kiedy ich mordowaliście? Ha? Co? On się zmienił. No zmienił się, bo ma Super Saiyana 2. Myślisz, że co 10 lat treningów w zaświatach to kurwa grał se w bierki? Wiadomo, że ma Super Saiyana 2. Ostrzegałem cię, siedemnastko, że nigdy nie złamiesz woli ludzkości do życia. Ze względu na to, że z martwych wstałem, moją odpowiedzialnością jest to, żeby bronić właśnie tę wolę ludzkości do życia. I nie będę ryzykował, pozostawiając cię żywym. Błagam cię, daj mi drugą szansę, Gohan! Zobaczcie, jak Gohan się różni. Przecież kiedyś jak Gohan usłyszał słowa przepraszam, proszę, to by powiedział: nie, ja nie mogę, ja nie mogę. Ja nie mogę, ja po prostu nie mogę. A tutaj? Zamknij mordę! Nigdy cię nie wybaczę za ten cały ból, który spowodowałeś i w ogóle. Ludzkość się odbuduje i będzie żyła w końcu w świecie, gdzie jest spokój. Ty tam nie będziesz należał do tego świata. Dobrze, Gohan! Pokaż mu! Łobudu! <laughs> Nawet się nie zastanawiał! On nawet... Kurwa, przecież on mógł go zabić w bazowej formie, a tak się wściekł, że włączył Super Saiyana 2. Gohan, jesteś przekozakiem. Podoba mi się to. Okej, można powiedzieć, że to faktycznie nie jest wina 17 i 18. Czemu nagle zmienił gadkę? Czemu nagle zmienił gadkę, co? Przecież nie było tak, że teraz nagle nie ma Goku, to już nie ma celu, teraz nagle mu wyjęli bombę, to już nie ma celu, teraz nagle przespał się z tym wszystkim i mówi, kurwa, źle zrobiłem. Nie! Jest tym samym siedemnastką, który mordował i wiecie, o co chodzi, nie? Nic się nie zmieniło. Dobrze zrobiłeś, Gohan, nie martw się. Znaczy on się nie martwi pewnie, ale... <laughs> BOOM! To mi się podoba, Gohan. Krótko z takimi leszczami, okej? To nie jest MVP 17 z turnieju mocy. Tamtego bym oszczędził. To jest 17, który był zły. Teraz to naprawdę koniec, mówi Gohan. Gohan! Leci Bulma na Dendim. Kurwa, fajnego tabalugę sobie znalazła do latania, ty. Gdzie można takiego kupić? <laughs> Bulma miała naprawdę dużo pojazdów w historii Dragon Balla, ale takiego jeszcze nie. Chwila, moment, to co, koniec sagi? Bulma leciała po to, żeby tam wskrzesić Gohana i Trunksa i co? I Cell został zbity i to wszystko?
Tutaj jestem, przyjaciele. Gohan, udało ci się to zrobić. Całe te lata cierpienia, w końcu jesteśmy wolni. W międzyczasie Babidi i Dabura. Pozwólcie, że się przedstawimy. To jest świat Dragon Balla, tutaj nigdy nie jest dobrze permanentnie. Wiedziałem, że mogę na tobie liczyć. Uratowałeś nas, Gohan. Wszystko dzięki twojej determinacji, Bulma. Możesz być z siebie dumna. Cieszę się, że o tym wspomniałeś. Nie jestem typem człowieka, który będzie się klepał po plecach, ale tym razem to ja uratowałam wszechświat. Miałem totalną wiarę w ciebie, Gohan, dlatego cię przywróciłem do życia. A jak już jesteśmy w tym temacie, mówi Gohan, to jestem zaskoczony, że nie przywróciłaś do życia Vegety. Przecież miałaś nameczańskie smocze kule. I w sumie dlaczego poprosiłaś, żeby znowu wyglądać młodo? Bulma tutaj zaczyna się wściekać na Gohana. Macie w ogóle znaczenie, wiecie co to znaczy się starzeć? Masz 23 lata, w ogóle kurwa Dandy, ty w ogóle też spierdalaj, nie lubię cię, nie lubię was wszystkich, obrażam się. Nie pozwoliłabym Vegecie patrzeć na mnie jako na 65-letnią babcię. 65-letnią babcię? To ona już jest naprawdę w zaawansowanym wieku. Oczywiście, że myślałam o nim, ale wiedziałem, że nie byłby w stanie zatrzymać swojego ciała w zaświatach, a znając go, prawdopodobnie to byłoby zbyt ryzykowne. Poleciałby na Cella z pyskatą mordą i <laughs> umarłby od razu. I po co mu to? Poza tym Dandy i tak zrobi nowe smocze kule. Czekaj, czekaj, co? Dandy to jest możliwe? Przyniosłeś narzędzia z Namek? Do robienia smoczych kul? Dandy mówi, że nie, że zrobi kamienie w smocze kule, to co znaliśmy. Do tego będzie potrzebna statuetka, ta jest w pałacu Kamiego. A ci mówią, że dawno tam nie byli i mają nadzieję, że ten pałac Kamiego nie został zniszczony przez androidy, ale wygląda na to, że no chyba nie, no w sensie, czemu miałby być zniszczony? Oni nawet nie wiedzieli, że coś takiego jest. Dzięki, że mnie uleczyłeś, Dandy. Zajebiście, że będziesz nowym strażnikiem ziemi. Też cię kocham, Gohan. Mimo wszystko mogę zreaktywować smocze kule, jeśli smoczy model ma troszeczkę magii od poprzedniego strażnika ziemi w środku. Co? A w takim razie co się stanie, jeśli nie będzie w środku tego modelu magii? Piccolo i Kami umarli ponad 30 lat temu. Nie martw się, Bulma, w takim razie stworzę nowe smocze kule. Jedyny haczyk jest taki, że zajmie mi to koło roku. Chciałbym zrobić je silniejsze niż te poprzednie, mówi Dandy. Fuh, dobra, co tam rok? Czekałam na to 30 lat, mówi Bulma. Bulma, możesz trochę zwolnić? Mijamy McDonalda, mówi Gohan. Ja tutaj wysiadam. Naprawdę? Jesteś pewien? To trochę daleko od pałacu Kamiego. Tak, dołączę do was. Spotkam się z wami w pałacu. Do zobaczenia później. Dobra, tak szczerze to myślę, że Gohan wylądował koło chatki w górach Paozu. Tak myślę, tak stawiam, że to jest chatka w górach Paozu. Gohan wylatuje faktycznie ze statku, żegna się z Bulmą, w sensie mówi im do zobaczenia i nagle ma bardzo poważną twarz. A gdzie on leci? Co się dzieje? Wyglądał na bardzo zamyślonego. Wiesz, o co mu chodzi? Mówi Dandy. Tak! Poleciał za tym, co ceni sobie najbardziej w tym świecie. Mówi Bulma z łzami w oczach.
To może faktycznie do McDonalda. O, zobaczcie poziomy mocy. Kurwa, tutaj 1-0 chyba za dużo się napisało, bo <laughs> dziwnie by było, gdyby Cell miał 200 milionów w zwykłej formie, a w pełnej mocy tylko 25 milionów, czyli tutaj 1-0 musimy zakryć. 20 milionów, 25 milionów, Gohan w bazowej formie 675 tysięcy, w Super Saiyanie 18,5 miliona, pełna moc 33 miliony 750 tysięcy, a w Super Saiyanie 2 ponad 50,5 miliona. O, a co to się dzieje? Kurwa, Ciaocu, no w końcu! Ciaocu nawet ma kanji Kamiego, tego, nie Kamiego, tylko północnego Kaio na plecach. To jest pierwszy dzień Gohana w zaświatach, czyli dawno, dawno temu, jak Gohan Future dopiero umarł. Twój tata prześcignął Super Saiyana i nazywa to Super Saiyanem 2. A jeśli chodzi o Piccolo, używa pełnego potencjału Nameczan, nazywa to Ultimate Nameczaninem, czyli ostatecznym Nameczaninem, o proszę. Ta dwójka dalej trenuje i Krillin mówi, że dlatego Kaio nie chce ich na swojej planecie, bo cały czas trenują i robią hałas. Wow, no dobrze, ciekawe po co Gohan poleciał. Co Gohan? To jest pytanie do was na dzisiejszy dzień. Jak myślicie, po co poleciał Gohan? Możecie strzelać, jeśli chodzi o wasze prawdziwe przewidywania, możecie napisać mi coś zabawnego. Kto będzie miał fajną odpowiedź, temu przypnę serduszko. Jak myślicie, po co poleciał Gohan? Co jest dla niego najwspanialsze, najbardziej cenne na świecie? Co jeszcze może oczywiście być na Ziemi, prawda? Bo pamiętajmy, że żyjemy w świecie, w którym nie ma praktycznie w ogóle ludzi. Wszyscy tam są zniszczeni, także po co on tam poleciał? Tak czy siak, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zachęcam was do tego, żebyście zostawili lajka, zostawili suba, żeby niczego nie przegapić na moim kanale. Dzięki jeszcze raz. Link do autora mangi Dragon Ball New Hope znajdziecie w opisie. Czekam na wasze opinie. Póki co to by było na tyle. Dzisiaj jadę na basen, więc nie wiem, czy zdążę wspierającym wrzucić ten film, o którym napisałem wczoraj w poście, ale bardzo się postaram. Jeśli by się nie udało, to wspierający przepraszam, ale postaram się, żebyście zobaczyli to jeszcze wcześniej, tak jak obiecałem. Tyle, nie przedłużam. Dzięki jeszcze raz, trzymajcie się, na razie, cześć. Dziana.